Kochani, chciałem obwieścić światu ukazanie się naszej nowej książki, którą jest Bóg, największe oszustwo Ziemi. Ta książka jest przemianą czasów. Ta książka jest wibracją miłości płynącej w sercu. Ta książka nie jest prawdą zewnętrznego świata. Jest prawdą, którą i ty możesz odnaleźć w swoim sercu. Ta książka nie jest prawdą dla umysłów, dla ego, które chciałoby się wznosić poprzez wiedzenie ludzkie. Ta książka jest pomocą, którą i ty możesz odnaleźć w swoim sercu i odczuć, <clears throat> że masz przepotężną boską świadomość. Dlaczego ta książka ukazuje się właśnie teraz, po wielu perypetiach z jej przejawieniem? Ale naprawdę moment jej pojawienia się nie jest przypadkowy. Moment zbiega się z wielkim splotem czasów zapowiedzianych również w wielu ziemskich proroctwach, że oto dopełniają się cykle i w tej przemianie zyskujemy kolejną szansę przeobrażenia się wraz z tym światem <clears throat> i odnalezienia naszej autentycznej pamięci, naszej autentycznej świadomości lub przejścia do nowych cykli, w czym panowie świata, naszego świata, którego nazywamy Matrixem, podawali nam, abyśmy to przyjmowali. Nieprzypadkowo panowie, zważcie na uwagę, jak nakazywały demony, demony Holokaustu, demony psychopatycznych bogów żądających ofiar, ofiar, te słowo w hipnozie, klękania na ołtarzu przed zjadaniem mięsa Jezusa, ciała Jezusa, przed piciem Jego krwi, wprawdzie w symbolice, przed klękaniem przed narzędziem Jego mordur, Jego tortur, przed modleniem się do tego narzędzia, aby taki świat <laughs> cierpienia powstawał, bo to tym naprawdę emanowaliśmy jako świadomość, nie widząc, że uklękliśmy w wielkiej hipnozie przed panami tej rzeczywistości. Kochani, miliony wejść na temat o pedofilii, miliony potępień Naszych braci, naszych sióstr, innych dzieci ziemi, innych cząstek świadomości, innych cząstek naszego światła, dlatego że spełniali się tak. Kochani, ale oni spełniali się dla Pana i my to mieliśmy naprawdę tu zobaczyć. Mieliśmy zobaczyć, jakiemu Panu służyliśmy i jakiego Pana, demona, naprawdę sługą się staliśmy, jaki on był. I ty, kochany, możesz wykonać portret psychologiczny bestii i oprzytomnieć, wyjść z rytuałów, które zamykały twoją świadomość, które zamykały twój umysł, które zamykały twoje serce, bo ciągle przekreślałeś życie i miłość. I tak tkwiliśmy, żyliśmy jako w takiej łudzie, jako rodzaj zombie, które bezmyślnie się poruszały, a którym tylko wmawiano, że mamy posługiwać się umysłem. A ty masz serce. I ono jest czystą miłością. Dlatego teraz rozumiesz, dlaczego to serce demon Biblii, dając swoim wybrańcom, dając swoim prorokom przekazy, nakazał je przekreślić, nakazał je napiętnować, że uciekaj od niego, że ono jest zwodnicze. A ja jednak ci mówię, że pokochaj siebie, bo kiedy siebie nie kochasz, stajesz się pustą dudką, która nie ma nic do zaoferowania oprócz wiedzy i dogmatów, w których trwasz. Ukochany, ukochana, może twoje ego gotuje się jeszcze, że jak prosty człowiek bez ziemskiego wykształcenia, który sam mówi, że pasał krowy, może mówić o proroctwach, które przekreśla, może mówić o przekreśleniu Boga. Kochani, kochany, nie zabieram ci Boga. Mówię ci tylko o wielkim oprzytomnieniu, mówię ci tylko o uwolnieniu umysłu i oczyszczeniu dogmatów, o oczyszczeniu klątw w sobie, oczyszczeniu kodów i programów, bo w takim programie zaistniałeś. Bogowie ci go dali, którzy przybyli na ziemię, którzy rozpoczęli gwałcić dzieci ziemi, które rozpoczęły gwałcić córki ziemi. O tym masz w Biblii. <clears throat> Nie odrzucam tych prawd, bo wszystko do jakiegoś momentu było pomocą. Teraz <clears throat> masz zobaczyć dalej, czym to było, wejrzeć w serce, bo kiedy jesteś ignorantem, dosłownie podążasz w paszczę bestii i stajesz się tym światem wielbicieli. Dzisiaj już wiesz, że uwielbienie jest oddawaniem siebie.
Tym był czarny świat. Mieliśmy podawanych bogów, abyśmy w nich ich wielbili, abyśmy oddawali im pokłony, abyśmy oddawali im ofiary. I tego przekodowany umysł i ego nie chciało widzieć, że to są rytuały, że to jest magia. O tym jest ta książka. Raz jeszcze ci ją pokażę, a ty decydujesz, czy weźmiesz ją do ręki, czy jesteś w stanie wziąć ją do ręki, czy twój Bóg, którego nazywasz Panem, <clears throat> tym samym czyniąc siebie rodzaj psa łańcuchowego, pozwoli ci na to. Bo ja jednak ci mówię, że On nie ma nad tobą żadnej władzy. On nie ma władzy nade mną, bo ja tak decyduję, a uwierzenie to jest równoznaczne w czarnego kota, któremu możesz się kłaniać i powiedzieć, że jeśli przebiegnie ci drogę, to na pewno spotka cię nieszczęście. A ja mówię ci, że szczęście jest w tobie i to, że ty decydujesz o pięknie tego świata, a nasza świadomość tak potężnie została wykorzystana, bo oddaliśmy swoją kreację, oddaliśmy swoją moc do uwierzenia w zewnętrzne bóstwo. A przyjmując takiego potwora w siebie, mówiąc, że ten Bóg jest we mnie, takim tyranem się staliśmy dla innych. Dlatego walczyliśmy, dlatego byliśmy zaślepieni, dlatego chodziłeś dziesiątki lat do kościoła, modląc się do bestii i nie widziałeś, że twoje ciało się starzeje, że przenikają ciebie choroby, że oddajesz swoje bogactwo i ciężko zapracowane pieniądze po to, aby łapiduchy żyły w dostatku, aby ściany tych świątyń iluzji ociekały złotem. Teraz nastał moment końca tych światów, bo budzi się nasza świadomość, budzi się jako jedność miłości. I dlatego warto przestać być ignorantem. Dlatego proszę cię, dar tej książki możesz przyjąć prawdziwie tylko sercem. Kiedy je otwierasz, kiedy je oczyszczasz z podanych ci iluzji, z podanych ci złudzeń, bo tak prawdziwie odnajdujesz swoją boską świadomość. Masz wszystko jednak w sobie. Nie potrzebujesz szukać bogów w zewnętrznym świecie, bo to ty jesteś miłością, bo to ty jesteś światłością, a twoją decyzją jest uwolnienie światła iluzji, światła złudnego, światła magii. Ale naprawdę to my oddaliśmy swoje światło dla tych zwodniczych światów, które przybyły na ziemię, które nas dosłownie opętały.
Dlatego teraz możesz z tego wyjść. Dlatego teraz możemy z tego wyjść jako świadomość zbiorowa, jako świadomość globalna, jako jedność miłości. A dar tej książki, prawda tej książki jest prawdą w tobie, którą ty możesz odnaleźć jako własną. Nie dlatego, że ja tak mówię, tylko dlatego, że ty tak czujesz. A zawarte tam wibracje są pomocą w odnalezieniu autentyczności, potęgi serca boskiego w tobie i odczucia prawdy. Kim ty jesteś, kim ja jestem. Kocham cię. Życzę miłej, wspaniałej lektury.